Uwielbiam wszystkie mecze na żywo. Nie oglądam meczy w telewizji. Nie ma takiej opcji. A uścisnąć zawodnika po takim meczu to jest czysta przyjemność i finezja.
Wcześniej grałem w piłkę ręczną, chciałbym też zaszczepić córkę w ten sport, bo uważam, że jest bardzo efektownym, bardzo pięknym sportem.
Interesuje mnie ten sport i jest pasjonujący. Po prostu sprawia, że mam uśmiech na mojej twarzy.
Córka z mężem zachęcili. Potem poznało się zawodników i teraz jestem kibicem, jak się patrzy.
Kocham piłkę ręczną.
No to lubimy.
Lubimy, bo to jest sport, który daje emocje, radość, wzruszenie, czasami rozpacz. Najpiękniejszy sport zespołowy na świecie.
Wiadomo, że wielkie gratulacje. Naprawdę bardzo dobry mecz.
Tylko się cieszyć, gratulować i tak trzymać.
To jest tylko wielka radość. Zawsze Zabrze w serduchu handbalowym moim będzie, także musiałem tu przyjechać, bo byłem akurat u rodziny. Cieszę się i gratuluję zespołowi, zarządowi, wszystkim chłopakom.
Myślę, że pokazaliśmy, że jesteśmy drużyną lepszą niż Głogów i zasłużenie wygrywamy medal w dwóch spotkaniach. Jeszcze chyba nie do końca to do nas dociera, bo nie ma takiej euforii, ale myślę, że z biegiem czasu do nas dotrze i będziemy naprawdę świętować.
Super, no co możemy powiedzieć, bardzo się cieszymy. Ekstra, ekstra jest wreszcie u siebie w domu, więc zasłużenie naprawdę super.
Każdy smakuje inaczej. No, w pierwszym sezonie, jak zdobyliśmy medal, jeszcze była pandemia, no to wiadomo, wtedy jeszcze nie zagrałem ani minuty w tym sezonie, także no, na pewno się cieszyłem z drużyną i tak dalej, a no, myślę, że z zeszłego roku i tego roku to jest totalnie inne uczucie i czujemy się świetnie. W tym roku jeszcze ta Liga Europy, zwieńczyliśmy to medalem i z tego co wiem, to znowu będziemy w Lidze Europy za rok, także bardzo, bardzo się cieszę.
Drugi raz brązowy medal, no szczęście, radość, euforia. Piękny mecz w wykonaniu chłopaków.
Ja myślę, że głównym bohaterem to jest cały zespół, bo w pierwszej połowie to, co zagraliśmy w obronie, ja tylko musiałem wybierać rogi i tam chodzić po moich rogach. No super, super jest świętować w ogóle medal na własnej hali, bo w tamtym sezonie żeśmy świętowali, ale w Lubinie, a tutaj żona, dzieci, także coś pięknego.